To była ucieczka, która wstrząsnęła całą Polską. Krzysztof J., znany jako Jędrzej, prawa ręka bossów łódzkiej ośmiornicy, wykorzystał lukę w zabezpieczeniach i po prostu zniknął z budynku sądu, mijając policjantów w samych szortach. W tle niekompetencja służb, zbyt młodzi i niedoświadczeni funkcjonariusze, brak antyterrorystów i zupełny brak kajdanów. Ucieczka, o której mowa, przeszła do historii polskiej przestępczości zorganizowanej jako jedna z najbardziej spektakularnych i kompromitujących dla organów ścigania. Rozegrała się w Łodzi na początku dwudziestego pierwszego wieku i wstrząsnęła nie tylko lokalną opinią publiczną, ale również doprowadziła do trzęsienia ziemi w tamtejszej komendzie wojewódzkiej. Fala dymisji przetoczyła się przez szeregi funkcjonariuszy, którzy według ustaleń nie dopełnili podstawowych obowiązków związanych z organizacją i ochroną konwoju sądowego. Ów dzień, który miał być kolejnym rutynowym etapem trwających procesów członków zorganizowanej grupy przestępczej, zmienił się w upokorzenie wymiaru sprawiedliwości i triumf bezczelności gangsterskiej. Dziewięciu mężczyzn, których uznano za niebezpiecznych i mogących stanowić realne zagrożenie dla bezpieczeństwa publicznego, miało zostać bezpiecznie doprowadzonych z aresztu do sali sądowej. Tyle że ta misja została powierzona zaledwie sześciu funkcjonariuszom, z czego większość stanowili młodzi, niedoświadczeni policjanci służby prewencyjnej, którzy wcześniej nie mieli styczności z eskortowaniem tak groźnych przestępców. Ich wiedza ograniczała się do teorii wyniesionej ze szkoleń, a nie praktycznych działań w sytuacjach wysokiego ryzyka. Ta rażąca nieodpowiedzialność i złamanie przepisów konwojowych zostały później potwierdzone przez rzecznika łódzkiej policji, podinspektora Jarosława Bergera, który nie szczędził ostrych słów krytyki i zapowiedział wyciągnięcie poważnych konsekwencji wobec winnych. Uciekinierem był Krzysztof J., znany również pod pseudonimem Jędrzej, postać budząca grozę i fascynację, prawa ręka bossów słynnej łódzkiej ośmiornicy. Przez wielu funkcjonariuszy określany był mianem nieprzewidywalnego socjopaty, który rzadko kiedy mówił, a jeśli już się odzywał, to jego słowa były chłodne. Choć na pierwszy rzut oka wydawał się kulturalnym i dobrze sytuowanym biznesmenem, mającym nawet reputację mecenasa sportu i byłego zapaśnika, to za tym wizerunkiem kryła się mroczna rzeczywistość, pasja do hazardu, szemrane interesy i powiązania z najbardziej niebezpiecznymi postaciami świata przestępczego, w tym z legendarnym Andrzejem K. pseudonim Pershing. To właśnie w kasynach, zatopionych w półmroku i przesiąkniętych zapachem dymu tytoniowego, miał nawiązać pierwsze kontakty z przestępcami, które z czasem przerodziły się w sieć lojalnych i brutalnych relacji. Pierwszy raz został zatrzymany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Tropiono go miesiącami, aż wreszcie dzięki precyzyjnej pracy operacyjnej i wykorzystaniu informacji z wielu źródeł ustalono, że Jędrzej wybrał się na zimowy urlop w Tatry. Był przekonany, że uda mu się odpocząć w górskich klimatach, pojeździć na nartach i na chwilę zniknąć z radarów.
Ale policjanci z zespołu poszukiwań celowych Komendy Wojewódzkiej w Łodzi nie dali za wygraną. Kiedy w końcu namierzyli jego samochód na jednej z podhalańskich dróg, nie mieli wątpliwości, to był ich moment. Jędrzej nie spodziewał się ataku. Zaskoczony nie zdążył nawet sięgnąć po telefon. Drzwi pojazdu były zamknięte, więc funkcjonariusze bez ceregieli wybili szybę, by go dosłownie wyciągnąć na zewnątrz. Tak zakończyła się jego pierwsza ucieczka przed sprawiedliwością. Jednak nie na długo. W dwa tysiące pierwszym roku rozpoczął się przeciwko niemu pierwszy proces. Początkowo zarzuty nie były tak poważne. Dotyczyły głównie oszustw podatkowych i wyłudzeń w tak zwanej aferze winiarskiej. Z czasem jednak akt oskarżenia puchł, a prokuratura zaczęła przedstawiać znacznie poważniejsze zarzuty, w tym zlecanie zamachów, porwania, wymuszenia oraz kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą. Szczególnie głośne było oskarżenie o udział w planowaniu likwidacji mafijnych bossów o pseudonimach Gruby Irek i Nikoś, postaci dobrze znanych w półświatku. Podczas procesów członków łódzkiej ośmiornicy zastosowano szczególne środki bezpieczeństwa. Oskarżeni zasiadali w kuloodpornej przezroczystej klatce, zamontowanej w centrum sali rozpraw. Wejście na salę poprzedzała kontrola przez bramki wykrywające metal, a korytarzy pilnowali funkcjonariusze antyterrorystyczni uzbrojeni w broń długą. Każdy ruch był monitorowany. Przynajmniej przez większość czasu, bo nadszedł dzień, w którym czujność zawiodła. W maju dwa tysiące drugiego roku doszło do wydarzenia, które dziś uchodzi za symbol całkowitego lekceważenia procedur. W dniu rozprawy na ławie oskarżonych miało zasiąść dziewięć osób, w tym groźni przestępcy, którzy w strukturach mafii pełnili funkcje dowódcze. Wśród nich był Jędrzej. W skład oskarżonych wchodzili także Tadeusz M. pseudonim Tato, Andrzej M. znany jako Mikser oraz Mariusz K. W pewnym momencie sędzia zarządził przerwę w rozprawie. Gdy sąd zebrał się ponownie, na sali pojawiło się już tylko ośmiu oskarżonych. Jeden zniknął. Tym jednym był Krzysztof J. Zniknął w najbardziej trywialny i zarazem niewiarygodny sposób. Według ustaleń mediów opuścił areszt śledczy przez specjalny korytarz prowadzący do budynku sądu. Zdołał przejść niezauważony na parter, a stamtąd przedostał się do holu głównego. W pewnym momencie, korzystając z nieuwagi funkcjonariuszy, pozbył się więziennego stroju, najprawdopodobniej wcześniej przygotowując pod nim lekkie cywilne ubranie. Jak podają źródła, miał na sobie jedynie krótkie spodenki. W tym pozornie niewinnym stroju, wyglądając bardziej jak plażowicz niż przestępca, przeszedł obok policjantów i opuścił budynek głównym wejściem, zupełnie jakby wychodził po rozprawie jako wolny człowiek. Nie było pościgu, nie było alarmu, nie było zamieszania. Była tylko cisza i konsternacja.
Media szybko podchwyciły temat, opisując tę ucieczkę jako wydarzenie bez precedensu. W kolejnych dniach dziennikarze śledczy ujawniali coraz więcej szczegółów dotyczących zaniedbań, jakie miały miejsce w tym dniu. Wskazywano, że Jędrzej nie miał opracowanego planu ucieczki, ale był na tyle inteligentny i czujny, by wykorzystać moment nieuwagi i słabości systemu. To wystarczyłoby po raz kolejny zadrwić z wymiaru sprawiedliwości. List gończy wystawiono niemal natychmiast, a Krzysztof J. został ostatecznie zatrzymany dopiero po kilku miesiącach, tym razem poza granicami kraju, w węgierskim Budapeszcie. Ucieczka Krzysztofa J., znanego w półświatku jako Jędrzej, wywołała burzę, która na długie tygodnie wstrząsnęła fundamentami nie tylko łódzkiej policji, lecz także całego wymiaru sprawiedliwości. Choć nie brakowało wcześniej sygnałów o nieprawidłowościach w konwojowaniu więźniów i braku profesjonalizmu w działaniach ochronnych, nikt nie spodziewał się, że dojdzie do tak bezprecedensowego, kompromitującego incydentu. Dopiero po tym wydarzeniu ujawniono, że dziewięciu skrajnie niebezpiecznych mężczyzn podejrzewanych o najcięższe przestępstwa było eskortowanych do sali sądowej przez zaledwie sześciu funkcjonariuszy. Co gorsza, nie byli to doświadczeni policjanci z jednostek antyterrorystycznych, tylko zwykli mundurowi z patrolu prewencji, często młodzi i niedoświadczeni, którzy wcześniej nie mieli okazji zmierzyć się z podobną sytuacją. To, co działo się tamtego dnia, przypominało raczej karykaturę operacji policyjnej, niż profesjonalnie zaplanowaną akcję zabezpieczającą proces przestępców. Na sali nie było ani jednego antyterrorysty, a oskarżeni nie mieli założonych kajdanek, co już samo w sobie stanowiło pogwałcenie podstawowych procedur bezpieczeństwa. W dodatku tego dnia w pobliżu sądu zauważono jeszcze jedną podejrzaną postać. Był to mężczyzna, który miał odpowiadać z wolnej stopy i według świadków kręcił się nerwowo w okolicy, jakby na coś czekał lub coś obserwował. Coraz więcej wskazywało na to, że nie była to przypadkowa obecność. Śledczy podejrzewali później, że to właśnie ten człowiek mógł odegrać kluczową rolę w umożliwieniu Jędrzejowi ucieczki. Być może przekazał mu informację, być może w jakiś sposób zabezpieczył dla niego wyjście. Tego nigdy nie udało się jednoznacznie ustalić. Efekt tego fiaska był natychmiastowy i bezlitosny. Czterech policjantów, w tym zastępca naczelnika sekcji sądowej, zostali zawieszeni w czynnościach służbowych, a niedługo później przyszedł czas na dymisję samego komendanta łódzkiej policji. Media nie dawały za wygraną, rozpisując się o kompromitacji na niespotykaną dotąd skalę. Rzecznik komendanta wojewódzkiego, podinspektor Jarosław Berger, nie miał wyjścia i potwierdził publicznie to, co wszyscy już wiedzieli, że konwój przeprowadzono z jawnym pogwałceniem przepisów i zasad bezpieczeństwa. Reakcja policji była jednak błyskawiczna. Już kilkanaście minut po tym, jak zorientowano się, że jeden z oskarżonych nie powrócił na salę rozpraw, wystawiono za nim list gończy. Rozpoczęła się szeroko zakrojona operacja poszukiwawcza. Na terenie całego miasta rozstawiono posterunki, zablokowano wszystkie główne drogi wyjazdowe, a służby graniczne otrzymały ostrzeżenie i dokładny rysopis zbiega. Choć działano sprawnie, nie udało się go schwytać od razu.
Nawet jego obrońca wydawał się zaskoczony ucieczką, wyrażając przed kamerami swoje zaniepokojenie i przyznając, że dalsza obrona klienta stanie się teraz znacznie trudniejsza. Ucieczka z sądu rzuciła bowiem cień nie tylko na funkcjonowanie policji, ale i na cały proces. W grę weszły nowe podejrzenia, wątpliwości i spekulacje. Do akcji włączył się również znany w Polsce detektyw Krzysztof Rutkowski, którego agencja miała już na koncie kilka skutecznych realizacji. To właśnie jego zespół przejął trop i metodycznie, krok po kroku, rekonstruował możliwe kierunki ucieczki Jędrzeja. Wreszcie we wrześniu dwa tysiące drugiego roku, po miesiącach poszukiwań, udało się go zlokalizować w Budapeszcie. Zatrzymano go bez większego oporu, a następnie przetransportowano z powrotem do Polski, gdzie ponownie stanął przed sądem, tym razem już bez żadnych taryf ulgowych. Tło całej sprawy sięga jednak znacznie głębiej niż sama ucieczka. Łódzka ośmiornica, grupa przestępcza, do której należał Jędrzej, rozpoczęła swoją działalność jeszcze w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Początkowo organizacją kierował Ireneusz J., znany jako Gruby Irek. Był to człowiek o wyjątkowo silnej pozycji i nieprzeciętnym autorytecie w półświatku. Rządził twardą ręką, budząc strach zarówno wśród wrogów, jak i swoich ludzi. Jednak nawet jego dosięgła śmierć z rąk własnych współpracowników. W wigilijny wieczór tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku został zastrzelony, a zamachowcami okazali się członkowie jego gangu, którzy najprawdopodobniej nie chcieli już dłużej znosić jego dominacji i brutalnych metod. Po jego śmierci władzę przejęli nowi ludzie, a jednym z najbliższych współpracowników nowych liderów był właśnie Krzysztof J., który zyskał pozycję prawej ręki kierownictwa grupy. To on odpowiadał za strategiczne kontakty i logistykę przestępczych operacji. Zajmowali się niemal wszystkim, od wyłudzeń i oszustw podatkowych, przez nielegalną produkcję taniego wina, którego jakość była na tyle niska, że określano je mianem trucizny, aż po poważne przestępstwa z użyciem przemocy. Szacowano, że tylko na procederze związanym z winem oszukali państwo i konsumentów na kwotę przekraczającą trzysta milionów złotych. Do tego dochodziły egzekucji, porwania i brutalne rozboje, które miały na celu zastraszenie przeciwników oraz wymuszenie haraczy. Procesy członków tej grupy rozpoczęły się w dwa tysiące pierwszym roku i trwały przez niemal dwadzieścia lat. Był to jeden z największych i najbardziej skomplikowanych procesów w historii polskiego wymiaru sprawiedliwości. Oskarżono około stu dwudziestu osób, a w sądzie przesłuchano ponad dwustu świadków. Zarzuty wobec Jędrzeja i jego najbliższych współpracowników były poważne. Oskarżano ich o udział w egzekucjach Grubego Irka i Nikosia, działanie w zorganizowanej grupie przestępczej, a także uprowadzenia ludzi biznesu, których celem było uzyskanie okupu lub zmuszenie do współpracy. W dwa tysiące szóstym roku zapadły pierwsze wyroki skazujące. Sąd uznał winę oskarżonych i wymierzył im surowe kary. W przypadku Jędrzeja kara była najdotkliwsza – dwadzieścia pięć lat pozbawienia wolności. Rok później sąd apelacyjny podtrzymał ten wyrok, uznając, że materiał dowodowy nie pozostawia wątpliwości. Jednak to nie zakończyło sprawy.
Część wyroków była później uchylana, niektóre procesy musiały zostać wznowione, a postępowania toczyły się jeszcze przez wiele kolejnych lat. W cieniu tych wydarzeń toczyły się dramaty rodzin, przeciągały się batalie sądowe, a niektórzy świadkowie zmieniali zeznania lub bali się mówić, wiedząc, z kim mają do czynienia. Proces łódzkiej ośmiornicy stał się symbolem walki państwa z przestępczością zorganizowaną, ale także przypomnieniem, jak kruche potrafią być struktury odpowiedzialne za egzekwowanie prawa.